I move with the sound. I move with the
O Jezus Maria. No tak, Bugi miłe zawsze będą buble teraz. No. Stójcie ładnie, ale wietrzycho. Hej, witajcie moi kochani, witam Was na kanale boogiesilver i dzisiaj zapraszam Was ponownie z pleneru, czyli z domku na wsi. Bardzo dzisiaj wieje, natomiast pogoda jest śliczna, bo jest około 30 stopni. No i fajnie, że ten taki lekki wiaterek jest, to sprawia, że po prostu się nie udusimy. Dzisiaj zapraszam Was na taki filmik, który nie był planowany, czyli godne polecenia. Produkty, które odkryłam podczas swojego urlopu w Polsce. Czyli będzie trochę przypraw, trochę herbatek, trochę pielęgnacji, takie rzeczy, które używałam, które mnie tutaj zachwyciły i o których chciałabym Wam powiedzieć, bo może któraś z Was coś na tych rzeczy się skusi. Pierwsza rzecz będzie to woda smakowa. Wiecie, że bardzo lubię wodę smakową, która sama robię, czyli po prostu wodę z owocami. Zazwyczaj w Londynie piję wodę z plastrami pomarańczy, natomiast tutaj przed chwilą wykonałam. Jest woda ze świeżą miętą, z liśćmi świeżej mięty i z truskawkami. Aż już mam na nią takiego smaka, że po prostu ślinę przełykam. Fantastycznie gasi pragnienie taka woda, jest świetna na upalne, cieplusieńkie dni, także polecam bardzo gorąco, samo zdrowie, fantastyczny smak i super orzeźwienie. Także to jest coś, co odkryłam właśnie na moim urlopie, bo zazwyczaj piłam wodę z pomarańczami, z kawałkami właśnie pomarańczy, z kawałkami arbuza, a teraz piję po prostu z truskawkami. Dobrze, i przechodzimy do części pielęgnacyjnej. Szybciutko chciałabym Wam powiedzieć jeszcze raz o trzech żelach z serii Be Beauty z Biedronki. Jeżeli chodzi o mnie, bardzo je lubię. Jeżeli chodzi o moją mamę, również bardzo jest z nich zadowolona. Ja wiem, że na YouTubie jest dużo opinii, ja już Wam o tych żelach mówiłam. Wiecie, że je lubię. Fantastycznie zmywają makijaż, bardzo ładnie nawilżają buzię, nie podrażniają mojej skóry, a do tego są ogólnodostępne w Biedronce w bardzo atrakcyjnej cenie. Wiem, że na YouTubie pojawiło się też dużo za, ale również i przeciw. Pojawiały się często w bublach kosmetycznych, podrażniały skórę, u niektórych dziewczyn po prostu wyskakiwały nieprzyjaciele. U mnie tak się nie dzieje, u mnie naprawdę fajnie się sprawdzają. I tutaj mam już dwa nowe, które zabieram ze sobą do Londynu, a ten z mamą najczęściej używamy. To jest nasz taki chyba z tej całej trójki ulubiony, czyli po prostu płyn żel micelarny, nawilżający do mycia twarzy i do demakijażu. Super zmywa makijaż, nawilża buzię, robi to, co ma robić. Także tutaj taka moja święta trójca z Be Beauty. Bardzo lubię i wszystkim polecam. Koniecznie wypróbujcie. No i wtedy będziecie mogły same ocenić, czy u Was się sprawdza, czy niestety Po prostu wyląduje w koszu. Kolejne rzeczy będą z Isany. Dla mnie Isana to bardzo obca firma, w Londynie jej nie ma. Jest również niedroga, dostępna w Rossmannie. No i kolejny produkt będzie to dezodorant antyperspirant właśnie z Isany, Deo Spray egzotyczny. Fajnie pachnie, bardzo lubię ten zapach. No śliczny jest, wcale nie denerwujący. Moja mama mówi, że ją może trochę denerwuje. Dla mnie pachnie bardzo ładnie, bardzo go lubię i zobaczcie, już jest na wykończeniu, cały czas go stosuję. Ja Wam już zawsze mówię, że mam słabą potliwość, dlatego u mnie sprawdza się ekstra. Wydaje mi się, że jeżeli macie słabą potliwość, nie ma co przepłacać, a taki z Isany fajnie się sprawdza. No i nie wiem, koniecznie dajcie mi znać, czy używałyście, czy też Wam się podoba i czy są inne zapachy. No, ten egzotyczny dla mnie jest po prostu taki iście właśnie letni. Także to pierwszy produkt z Isany, który naprawdę Wam polecam. I kolejny, zobaczcie, już tyle jest na zużyciu. To jest Isana, czyli po prostu gruszka i melon, żel do mycia naszego ciała, żel pod prysznic. Przepięknie pachnie, no zapach jest po prostu na medal. Mogłabym mieć takie perfumy melonowo-gruszkowe, fajnie się pieni. No i co? Cena jest atrakcyjna, dostępny w Rossmannie, również moim zdaniem nie ma co przepłacać. Tani produkt, bardzo ładnie pachnie, fajnie się pieni, także to takie dwa wakacyjne must have'y, moje urlopowe must have'y, które naprawdę z czystym serduchem mogę Wam polecić. Idziemy do kolejnego produktu, który ja bardzo dobrze znam. Raz na jakiś czas, kiedy jestem w Londynie, w polskim sklepie kupuję. I tutaj również kupiłam sobie Joanna Naturia, peeling myjący z żurawiną, wygładzający. Bardzo lubię serię tych peelingów, również nie są drogie, także nie musimy na peelingach przepłacać. Fajne opakowanie, nieduże, bardzo fajna i ciekawa gama zapachów. Mają antycelulitowe, mają wygładzające, nawilżające, także super. Jeszcze sobie powącham, przypomnę zapach, żeby Wam określić. Zapach naprawdę żurawinowy. Także polecam bardzo gorąco, rekomenduję, bardzo lubię i nawet kiedy jestem w polskim sklepie w Londynie, to po te peelingi do ciała sięgam. Mała cena, fajna jakość, duża gama zapachów, super. Dobra, i przechodzimy dalej. U mnie dzisiaj będzie bardzo pielęgnacyjnie. Dwa produkty z firmy, chyba moim zdaniem niedocenianej, również żele pod prysznic i jest to, uwaga, uwaga, Luxia. Koniecznie dajcie znać, czy używacie płynów do kąpieli, czy używacie żeli pod prysznic właśnie z tej firmy. I tutaj mam róże i mleczne proteiny, nawilżający żel do mycia naszego ciała, żel pod prysznic, a tutaj mam awokado i prowitaminę i B5, również nawilżający. I tak, ja za zapachem róży nie przepadam, natomiast ten jest bardzo ładny i delikatny, śliczny. I bardziej dla mnie pachnie tak Jak takie różane cukierki. Trochę cukierkowo, ale bardzo ładnie. Ja już Wam mówiłam, że bardzo lubię kremowe żele pod prysznic. To są moje ulubione, te z Palmolive, z Dove. Natomiast właśnie na takie upalne dni lubię takie żele, o takie owocowe. Także ten różany pachnie fajnie, pachnie cukierkowo. Jeżeli nie lubicie różanego zapachu, to na pewno ten z różą Wam się nie będzie kojarzył. A drugi, nasz ulubieniec mój i mojej mamy, to jest właśnie Luxia z awokado. Taki awokado mleczny, ale również na lato. Uff, normalnie mam ochotę teraz iść pod prysznic się wykąpać. Także żele pod prysznic z Luxii, moim zdaniem niedoceniane, a naprawdę bardzo fajnie, przepięknie pachną, nawilżają, no super. I długo zapach utrzymuje się na ciele po tych żelach. I ostatnia rzecz pielęgnacyjna. Jest lato, dbamy o swoje nóżki, dbamy o swoje stopy i to jest number 36, <laughs> number 36, krem do stóp, balsam do stóp i paznokci, intensywnie nawilżający, oliwa z oliwek, alantonina. Super sprawa, bardzo fajnie się sprawdza, to już nasze drugie opakowanie do takiej codziennej wieczornej pielęgnacji. Super. Krem niedrogi, bardzo fajny, nie ma po co przepłacać. Drugie nasze opakowanie, jesteśmy z mamą bardzo zadowolone, dlatego jeżeli szukacie dobrego kremu do stóp i do paznokci, który intensywnie Wam nóżki nawilży z ekstraktem z oliwy z oliwek, to ten polecam, będziecie na pewno zadowolone. I to wszystko, trochę chaotycznie, przebrnęliśmy przez pielęgnację, przebrnęliśmy przez wodę z truskawkami i z miętą, a teraz pokażę Wam kilka rzeczy takich kuchennych. Dobra. Pierwsze dwie rzeczy to będą herbatki, które podkradam cały czas mojej mamie i które bardzo mi smakują. Jest to napar owocowy, aronia, herbatka z suszu owocowego i to jest firma Biofix i mama mi mówiła, że one są dostępne w Auchan. Zobaczcie. No, rewelacyjne. Zapach unosi się po całym domu, smaczne, przepyszne, rewelacja. I kolejna to dzika róża, herbatka z suszu owocowego, naprawdę pyszna. Ale jakbym miała wybierać, to chyba pierwsze miejsce dałabym dla tej herbatki z aronią. Polecam bardzo gorąco, dostępne w Auchan, przepyszne. Takie do poczytania książki, do chwili relaksu. Ja sobie właśnie zaparzam na wieczór. Pyszne, naprawdę. Po całym dniu takiej bieganiny, lataniny, fajnie usiąść właśnie z taką herbatką. I kolejna rzecz, słuchajcie, to będzie pigwowiec do herbaty, czyli coś, co używamy zamiast cytryny. Pigwowiec nadaje herbacie kwaskowaty posmak. I to jest wszystko organiczne, ponieważ tu jest zawartość 100% suszonych owoców pigwowca japońskiego. Bardzo fajna rzecz i moja mama gdzieś to kupiła na jakimś bazarku, chyba w Kiermusach, tak mi się przynajmniej wydaje. Zamiast cytryny wsypujemy sobie, zaparzamy taki pigwowiec. Super sprawa. Ja próbowałam, bardzo mi smakuje i polecam bardzo gorąco. I ostatnie rzeczy. Będzie to coś, co pokazywała już kiedyś Niesia 25 na swoim kanale i ja zapytałam Niesi, gdzie ona to kupuje. No i również z mamą sobie zakupiłyśmy. Będą to przyprawy bez chemii, dary natury. Pierwsza przyprawa bez chemii, dary natury, jest to sól ziołowa, fantastyczna. Cena to 4 funty, 100% naturalna.
Także coś takiego. Kolejna to będzie podlaska przyprawa w diecie wątrobowej, czyli coś dla osób, które mają problemy z wątrobą, takie specjalnie dobrane zioła, również przyprawa bez chemii i ją możecie kupić w Białymstoku, możecie ją kupić właśnie, jeżeli jesteście z Podlasia, tutaj na tym takim bazarku, jarmarku, w Kiermusach, również w internecie. No. Kolejna rzecz to jest podlaski pieprz ziołowy, uwielbiam pieprz ziołowy, do sałatek, do pomidorów, do ogórków, super się sprawdza. I ostatnia to jest przyprawa do twarogu. Ja za twarogiem nie przepadam, natomiast Krzysztof i moja mama uwielbiają, dlatego postanowiliśmy zakupić sobie również taką bez chemii przyprawę do twarogu. Także takie przyprawy, dary natury, przyprawy bez chemii, również polecam Wam bardzo serdecznie. I to by było na tyle. Przebrnęliśmy jakoś przez te moje godne polecenia, odkryte perełki w Polsce na urlopie. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną czas. Koniecznie piszcie, co Wy polecacie z Rossmana, jakie herbatki polecacie, jakie kosmetyki do pielęgnacji naszego ciała. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas i że filmik przypadł Wam do gustu. Zapraszam na Facebooka, czyli na fanpage'a boogiesilver. Zawsze linki macie na dole. Zapraszam również na Daily Boogie, jeżeli chcecie pooglądać trochę naszych vlogów właśnie z urlopu z Polski. Pozdrawiam serdecznie, buziaki, pa!